Dlaczego rząd polski tak łatwo ulega manipulacjom Zachodu?
Bo rząd polski się oddał Ameryce. Mówi pani o obecnym rządzie? Każdy rząd się oddał. Każdy rząd się oddał, bo to nie są rządy polskie. To są rządy polskojęzyczne. One nie mają w interesie naszego dobra, mają w interesie swoje dobro, a to nie jest zbieżne z naszym dobrem. Nie ma rządu polskiego. Zobaczcie, jak się zachowuje minister spraw zagranicznych. Nie odwołuje ambasadora z Nowego Jorku, który był wrogiem tego rządu. Bo ten ambasador w Nowym Jorku chyba się Snaps nazywa, tak? Czy Sznaps, coś takiego. Przepraszam za jak nie pamiętam. Realizuje politykę amerykańską. Dlatego, że jest doktryna Brzezińskiego. Doktryna Brzezińskiego. Amerykanie naprawdę mają pełne pory strachu. Drukują 60 miliardów dolarów rocznie, czy miesięcznie nawet, ponieważ muszą utrzymać parytet dolara. Chiny, Indie, Brazylia to są potęgi gospodarcze. Mogą się zmówić i powiedzieć, my nie chcemy dolara, my chcemy juana, bo jest oparty na złocie. A na czym jest oparty dolar? Na ropie naftowej. A my już nie chcemy ropy naftowej. My już nasze samochody będziemy napędzać energią elektryczną albo wodorową. Zobaczcie, i w tej strefie zgniotu jesteśmy my Polacy. I o to właśnie chodzi. Dlatego te rządy reprezentują interesy amerykańskie. Amerykańskie. I nie wierzcie, że Putin chce tu wejść. Putin to nie idiota. Po co Putinowi wchodzić, jak może to samo zrobić jedną rakietą, dwoma rakietami? Wejście tutaj to jest zamotać się w kolejną partyzancką wojnę. A po co? Po co? Jedna, dwie rakiety nauczą Polaków porządku. A potem się pogodzą. A potem się pogodzą. Podam wam taki przykład z powstania listopadowego. Posłuchajcie bardzo uważnie. W lipcu 1830 roku wybucha rewolta, rewolucja we Francji, która doprowadza do powstania państwa belgijskiego. Nie ma takiego narodu Belgia, bo to są Walonowie, Flamandowie. Wymyślono sobie masoński twór, Belgię, w lipcu. I zza Kaukazu rusza armia Dybicza, która idzie 21 kilometrów dziennie. Armia rosyjska w XIX wieku nie miała pociągów, nie miała autobusów. Szła 21 kilometrów dziennie, siódmego dnia odpoczywała i szła zza Kaukazu. I trzeba było Polaków napuścić szybko na powstanie, żeby ta armia nie doszła do Belgii. I ta armia przekracza granicę królestwa 5 lutego, a powstanie wybucha 29 lutego, 29 listopada wcześniej. W bardzo niekorzystnym momencie na wybuch jakiegokolwiek powstania. Zrobiono to za pieniądze angielskie. Są dokumenty dzisiaj. Za pieniądze angielskie i za ruchy masońskie. Zrobić Polakom powstanie i związaliśmy tę 140-tysięczną armię Dybicza i ona nie poszła do Europy. Nie zrobiła tam rzezi. Szkoda. Szkoda, bo trzeba ją było puścić, żeby wyrżnęła te masońskie twory francusko-belgijskie.
Taki fakt. Wystarczy sobie to pokojarzyć. I bardzo wiele takich sytuacji było. Powstanie styczniowe było też po to wywołane. Niemcy to powstanie wywołali, żeby osłabić Rosję. Musieli związać Rosję, bo Rosja się szykowała do wojny z Prusami. Najtańsza jucha żołnierska to jesteśmy my, młodzi koledzy. Historia tak pokazuje. Wasze matki, zapytajcie wasze matki, czy chcą was posłać na wojnę. Patriotyzm nie polega tylko na tym, że się pociąga za cyngiel i się strzela do wyimaginowanego wroga. Patriotyzm polega również na tym, żeby przetrwać, przetrwać i się rozmnażać, dobrobyt tworzyć, wykorzystać to miejsce geograficzne, które jest darem, a może być przekleństwem.